W chwilach, gdy choroba dotyka naszego ciała, a ból przenika każdą komórkę naszego jestestwa, często zapominamy o najbliższym towarzyszu naszej duszy, Aniele Stróżu, który nieustannie czuwa nad nami. Kiedy leżymy bezradni na łożu boleści, to właśnie do niego możemy wznieść nasze prośby o ukojenie i siłę. Psalm 91, 11 przypomina nam: aniołom swoim da rozkaz o Tobie, by Cię strzegli na wszystkich drogach Twoich, a w Księdze Wyjścia godzina 23:20 czytamy: oto ja posyłam anioła przed Tobą, aby Cię strzegł w drodze i przywiódł na miejsce, które Ci przeznaczyłem. Te słowa nie są jedynie poetycką metaforą, ale żywą obietnicą Boga, że nigdy nie jesteśmy sami w naszym cierpieniu. Anioł stróż to dar boskiego miłosierdzia, niewidzialny opiekun, który towarzyszy nam od chwili narodzin aż do ostatniego tchnienia, a szczególnie w momentach, gdy nasze ciało słabnie i potrzebujemy nadprzyrodzonej pomocy. Choroba ma w sobie coś paradoksalnego, z jednej strony jest doświadczeniem, które nas osłabia i ogranicza, z drugiej jednak może stać się bramą do głębszego zrozumienia naszej duchowej natury. W bólu i cierpieniu często po raz pierwszy w życiu zatrzymujemy się na dłużej, by spojrzeć w głąb siebie i zadać sobie fundamentalne pytania o sens istnienia. To właśnie w tych trudnych chwilach modlitwa do Anioła Stróża nabiera szczególnego znaczenia, bo zwracamy się do istoty, która zna nas lepiej niż my sami, która widzi nie tylko nasze ciało, ale przede wszystkim naszą nieśmiertelną duszę. Anioł Stróż rozumie naszą słabość, wie o każdej łze, którą roniliśmy w samotności, o każdym westchnieniu, które wyrwało się z naszych ust, gdy ból stawał się nie do zniesienia. On nie osądza nas za chwilę zwątpienia, za pytania zadawane Bogu w gorzkich momentach, wręcz przeciwnie, stoi przy nas jako cichy świadek naszej walki i niestrudzony orędownik przed tronem Najwyższego. Wielu ludzi odkrywa moc modlitwy do swojego anioła stróża dopiero wtedy, gdy wszystkie ludzkie środki zawodzą, gdy lekarze kręcą głowami w bezradności, a bliscy nie wiedzą już, jak pomóc. W takich ekstremalnych sytuacjach nasza pycha często ustępuje miejsca pokorze, a racjonalne argumenty rozumu milkną w obliczu tajemnicy cierpienia. Wtedy właśnie słowa modlitwy Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój nabierają nowej, głębszej wymowy. To nie są puste formuły wyuczone w dzieciństwie, ale życiodajne słowa, które mogą przynieść ulgę nie tylko duszy, ale często także ciału. Historia Kościoła pełna jest świadectw cudów uzdrowienia, które nastąpiły po gorącej modlitwie skierowanej do Anioła Stróża. Święci i mistycy przez wieki podkreślali, że aniołowie są pośrednikami Bożej łaski, a ich interwencja może przyspieszyć nasze uzdrowienie, jeśli jest to zgodne z wolą Bożą i naszym duchowym dobrem. Modlitwa do Anioła Stróża w chorobie to coś więcej niż prośba o fizyczne uzdrowienie, to akt głębokiego zaufania do boskiej opatrzności, która wie lepiej od nas, czego naprawdę potrzebujemy.
Czasami choroba przychodzi do naszego życia jako nauczyciel, który ma nas czegoś nauczyć, jako oczyszczenie duszy, które przygotowuje nas do większych zadań lub jako sposób, by zbliżyć nas do Boga. Nasz anioł stróż widzi szerszy obraz naszego życia, rozumie Boży plan dla nas i dlatego jego pomoc nie zawsze przybiera formę, jakiej byśmy oczekiwali. Może zamiast natychmiastowego uzdrowienia przyniesie nam siłę do znoszenia cierpienia z godnością, spokój serca pośród burzy albo głębokie poczucie obecności Bożej, która przemienia nasze doświadczenie bólu w coś świętego. Jak mówi apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, moc moja w słabości się doskonali, przypominając nam, że czasami nasze ograniczenia stają się przestrzenią, w której Bóg może działać najpełniej. Warto w tym miejscu zastanowić się nad naturą relacji, jaka łączy nas z naszym aniołem stróżem. To nie jest relacja pan-sługa, ani nawet relacja mistrz-uczeń, ale coś znacznie głębszego, to więź duchowego przyjaciela, który został nam dany przez Boga jako towarzysz na całe życie. Anioł stróż raduje się, gdy podejmujemy dobre decyzje, cierpi, gdy błądzimy, modli się za nas bez przerwy i pragnie naszego zbawienia bardziej niż my sami. W chorobie ta więź może zostać pogłębiona, bo cierpienie otwiera nas na duchowe rzeczywistości, które w zdrowiu często ignorujemy. Kiedy leżymy bezradni, zmuszeni do bierności i zależności od innych, możemy nauczyć się pokory i wdzięczności za dar życia, za każdy oddech, za każdy moment bez bólu. To w takich chwilach anioł stróż może przemówić do naszego serca w sposób, którego nigdy wcześniej nie usłyszelibyśmy w zgiełku codzienności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie przechodzą przez chorobę ze spokojem i niezachwianą wiarą, podczas gdy inni popadają w rozpacz i bunt przeciwko Bogu? Odpowiedź często leży w tym, czy potrafią oni dostrzec w swoim cierpieniu sens i czy są w stanie powierzyć się Bogu przez pośrednictwo swojego anioła stróża. Ci, którzy nauczyli się modlić do swojego anioła już wcześniej, w czasach zdrowia, mają teraz silniejszą więź i głębsze zaufanie, które podtrzymuje ich w trudnych chwilach. Dlatego tak ważne jest, by nie czekać z modlitwą do anioła stróża aż do momentu kryzysu, ale by budować te relacje codziennie, w małych gestach i zwróceniach serca. Wtedy, gdy nadejdzie próba choroby, nie będziemy się zwracać do nieznajomego, ale do najbliższego przyjaciela, którego obecność jest dla nas źródłem pocieszenia i siły. Jak właściwie powinniśmy modlić się do naszego anioła stróża w chorobie? Nie ma jednego jedynego sposobu, bo każda modlitwa, która wypływa z serca, jest dobra i słyszana. Możemy używać tradycyjnych modlitw, które Kościół przekazuje nam przez wieki, możemy też mówić własnymi słowami, dzieląc się z aniołem naszymi lękami, nadziejami i prośbami. Ważne jest, byśmy byli szczerzy i autentyczni, by nasza modlitwa nie była jedynie mechanicznym powtarzaniem formuł, ale prawdziwym dialogiem z istotą, która nas kocha i pragnie naszego dobra. Możemy prosić anioła stróża o konkretne rzeczy, o złagodzenie bólu, o siłę do znoszenia cierpienia, o mądrość dla lekarzy, o spokój dla zaniepokojonych bliskich, o łaskę nawrócenia, jeśli choroba ma być dla nas wezwaniem do zmiany życia.
Pamiętajmy jednak, że modlitwa to nie tylko prośba, ale też dziękczynienie. Możemy dziękować aniołowi za jego nieustanną opiekę, za wszystkie razy, gdy nas chronił, często nawet nie wiedząc o tym, za każdy nowy dzień, który dostajemy jako dar. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Bóg posyła nam aniołów zamiast interweniować bezpośrednio? To pytanie, które często nurtuje chorych, szczególnie gdy cierpienie się przedłuża i zdaje się nie mieć końca. Odpowiedź tkwi w Bożej pedagogii miłości. Bóg pragnie, byśmy uczyli się miłości i zaufania również w relacji z istotami niebiańskimi, które są naszymi starszymi braćmi w wierze. Aniołowie służą jako pomosty między niebem a ziemią, jako widzialne znaki niewidzialnej Bożej obecności. Kiedy modlimy się do naszego anioła stróża, tak naprawdę modlimy się do Boga przez pośrednictwo tego anioła i nasza wiara staje się mocniejsza, bo opiera się nie tylko na abstrakcyjnej idei wszechmogącego Boga, ale też na konkretnej relacji z duchowym opiekunem, którego możemy sobie wyobrazić jako towarzysza naszej drogi. Czy można rzeczywiście doświadczyć obecności anioła stróża podczas choroby? Tak, i świadectwa takich doświadczeń są niezliczone. Wielu chorych opisuje uczucie niezwykłego pokoju, który ogarnął ich nagle pośród cierpienia, jakby niewidzialna ręka dotknęła ich czoła i przyniosła ulgę. Inni mówią o snach i wizjach, w których anioł ukazał się im jako postać świetlista, niosąca pocieszenie i nadzieję. Jeszcze inni po prostu czują głęboką pewność, że nie są sami, że ktoś czuwa przy ich łóżku nawet w najtrudniejszych nocach, gdy ból nie pozwala zasnąć. Te doświadczenia nie są zarezerwowane dla świętych czy mistyków, są dostępne dla każdego, kto w pokorze i wierze otwiera swoje serce na nadprzyrodzoną rzeczywistość. Czasami anioł działa przez ludzi, przez współczującego lekarza, troskliwą pielęgniarkę, przyjaciela, który pojawia się w idealnym momencie z potrzebną pomocą. Rozpoznanie działania anioła wymaga duchowej wrażliwości i wdzięczności za wszystkie formy pomocy, jakie otrzymujemy. Czy każda choroba może być uleczona przez modlitwę do anioła stróża? To pytanie dotyka sedna naszego rozumienia cierpienia i woli Bożej. Prawda jest taka, że nie każda choroba zostanie uleczona, przynajmniej nie w sposób, jakiego byśmy oczekiwali. Wszyscy kiedyś umrzemy, bo takie jest prawo ziemskiej egzystencji i czasami choroba jest początkiem drogi, która prowadzi nas do wiecznego życia w niebie. Jednak to nie znaczy, że modlitwa jest bezużyteczna, wręcz przeciwnie, jest absolutnie niezbędna, bo przynosi uzdrowienie, nawet jeśli nie zawsze w wymiarze fizycznym. Czasami anioł stróż uzdrawia naszą duszę, naszą przeszłość, nasze rany emocjonalne, nasze relacje z innymi ludźmi. Czasami największym cudem nie jest zniknięcie choroby, ale przemiana serca, która pozwala nam przyjąć krzyż cierpienia z miłością i ofiarować go za zbawienie własne lub innych. Święty Paweł prosił trzykrotnie o uwolnienie od ciernią w ciele, ale Pan odpowiedział mu, że łaska wystarczy, bo moc słabości się doskonali. Ta sama zasada obowiązuje nas wszystkich.
Kiedy modlimy się do anioła stróża w chorobie, musimy też pamiętać o wymiarze wspólnotowym naszej wiary. Nie jesteśmy samotnymi wyspami, ale częścią mistycznego ciała Chrystusa, gdzie cierpienie jednego członka dotyka wszystkich. Anioł stróż nie tylko opiekuje się nami, ale też łączy nas niewidzialnie z całą społecznością wierzących, z Kościołem triumfującym w niebie, z Kościołem oczyszczającym się w czyśćcu i z Kościołem pielgrzymującym na ziemi. Gdy prosimy naszego anioła o pomoc, możemy też prosić go, by wstawił się za nami u aniołów stróżów naszych bliskich, by stworzył duchową sieć wsparcia i modlitwy, która nas otucha. W ten sposób nasza choroba przestaje być jedynie osobistą tragedią, a staje się okazją do pogłębienia więzi z innymi, do doświadczenia solidarności i miłości, która przekracza wszelkie ludzkie ograniczenia. Modlitwa do anioła stróża w chorobie uczy nas też pokory i uznania naszych ograniczeń. W świecie, który gloryfikuje siłę, niezależność i samowystarczalność, choroba obnaża naszą kruchość i zależność od innych. To może być bolesna lekcja dla tych, którzy przez całe życie polegali tylko na sobie, ale jest też lekcją zbawienną, bo przybliża nas do prawdy o naszej naturze. Nie jesteśmy bogami, tylko stworzeniami, które potrzebują Boga i Jego pomocy. Anioł stróż przypomina nam o tej fundamentalnej prawdzie i pomaga nam przyjąć naszą ludzką kondycję z wdzięcznością, a nie z buntem. Kiedy przestajemy walczyć z rzeczywistością i zaczynamy ją przyjmować, kiedy rezygnujemy z iluzji kontroli i powierzamy się Bogu, wtedy paradoksalnie odzyskujemy pokój i prawdziwą siłę, tę, która nie pochodzi od nas, ale od tego, który nas stworzył. W tradycji Kościoła istnieje piękna praktyka ofiarowania swojego cierpienia. Gdy jesteśmy chorzy, możemy połączyć nasze cierpienie z cierpieniem Chrystusa na krzyżu i ofiarować je za konkretne intencje, za nawrócenie grzeszników, za duszę w czyśćcu, za pokój na świecie, za bliskich, którzy odeszli od wiary. Anioł stróż może być naszym przewodnikiem w tej duchowej praktyce, pomagając nam dostrzec sens i wartość w tym, co wydaje się bezsensowne. Każdy ból, każda bezsenną noc, każdy trudny oddech może stać się modlitwą, jeśli złożymy to wszystko w ręce Boga przez pośrednictwo naszego anioła. Ta perspektywa nie umniejsza realności cierpienia ani nie zmienia go w coś przyjemnego, ale nadaje mu wymiar wykraczający poza naszą osobistą sytuację i czyni nas uczestnikami wielkiego dzieła zbawienia świata. To niezwykły przywilej móc współpracować z Bogiem w Jego planie miłości, nawet przez nasze cierpienie. Pamiętajmy też, że modlitwa do anioła stróża w chorobie nie zwalnia nas z odpowiedzialności za nasze zdrowie. Bóg działa przez lekarzy, przez leki, przez zabiegi medyczne i byłoby niewłaściwe odrzucać te wszystkie środki, licząc tylko na cud. Wiara i rozum nie wykluczają się wzajemnie, przeciwnie, powinny współpracować dla naszego dobra. Anioł stróż może kierować nas do właściwych lekarzy, może inspirować naukowców do odkryć, które pomogą nam, innym, może dodawać skuteczności leczeniu przez swoją duchową interwencję.
Mądra osoba chorująca modli się gorąco, ale też korzysta ze wszystkich dostępnych środków medycznych, rozumiejąc, że Bóg posługuje się różnymi narzędziami, by nieść nam ulgę. Czasami odpowiedzią na naszą modlitwę jest nie cud w sensie spektakularnego wydarzenia, ale po prostu skuteczne leczenie, które przywraca nas do zdrowia stopniowo, w naturalny sposób. Teraz, gdy rozważaliśmy już wspólnie znaczenie modlitwy do Anioła Stróża w chorobie, zapraszam Cię do tego, byśmy razem wznieśli nasze serca do Boga i do naszych niebiańskich opiekunów. Módlmy się więc słowami tej szczególnej modlitwy. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż mego ducha, strzeż mego ciała, by w chorobie i w boleści nie zabrakło mi pociechy. Wspomagaj mnie w trudnych chwilach, gdy ciało słabnie i duch mdleje, przynieś ulgę od Boga mojego, który jest źródłem wszelkiego uzdrowienia. Proś za mną Pana, by spojrzał na mnie z miłosierdziem, by posłał swoją łaskę uzdrawiającą, jeśli taka jest Jego wola, lub by dał mi siłę do znoszenia tego krzyża z godnością i pokojem. Bądź przy mnie w najciemniejszych godzinach nocy, gdy ból jest najmocniejszy, przypominaj mi, że nie jestem sam, że Bóg mnie nie opuścił. Prowadź mnie przez tę dolinę cierpienia ku światłu nadziei, ku poranku zmartwychwstania. Amen. A teraz módlmy się słowami, które Pan Jezus sam nas nauczył. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Drogi przyjacielu, dziękuję Ci, że byłeś ze mną w tej duchowej wędrówce przez tajemnicę cierpienia i modlitwy. Wierzę głęboko, że słowa, które dzisiaj usłyszałeś, nie są przypadkowe i że Bóg przemówił do Twojego serca w sposób, który potrzebujesz właśnie teraz. Jeśli te słowa dotknęły Cię, jeśli poczułeś obecność Bożej łaski, jeśli Twoje serce zostało poruszone, chciałbym Cię poprosić o coś szczególnego. Napisz w komentarzach pod tym filmem amen lub cokolwiek innego, co czujesz w swoim sercu, cokolwiek, czym chcesz się podzielić. Może to będzie Twoje własne świadectwo działania Anioła Stróża w Twoim życiu, może Twoja osobista prośba o modlitwę, a może po prostu słowo wdzięczności. Niech Twój komentarz będzie jak mała modlitwa, jak duchowy ślad, który zostawisz tutaj dla innych, którzy mogą potrzebować pokrzepienia. Zmaterializuj swoje intencje i błogosławieństwa, które wizualizujesz jako już spełnione, a wiara Twoja będzie działać cuda. Jeśli poczułeś, że to przesłanie było dla Ciebie cenne, pozostaw proszę łapkę w górę i rozważ subskrypcję kanału Świątynia Światła, bo tutaj będziemy się spotykać regularnie, by wspólnie modlić się, rozmyślać nad Słowem Bożym i wspierać się nawzajem na duchowej drodze.
Na ekranie pojawia się teraz kolejny materiał, który może nieść dla Ciebie dalsze błogosławieństwo i kolejne okazje do modlitwy. Kliknij w niego i kontynuuj swoją duchową podróż. Niech Bóg Cię błogosławi, niech anioł stróż czuwa nad Tobą dzień i noc, a Duch Święty napełnia Cię pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu, a tymczasem pamiętaj, nigdy nie jesteś sam, zawsze jesteś otoczony miłością Boga i opieką Twojego anioła stróża. Amen.